Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj chcieliśmy przedstawić samochód, który już za chwileczkę trafi do naszej oferty, a mianowicie Volvo V sześćdziesiąt. Samochód został wyprodukowany w grudniu dwa tysiące czternastego roku, model dwa tysiące piętnasty, silnik, legendarna jednostka od Volvo, czyli pięciocylindrowy diesel o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni, połączony z sześciobiegową skrzynią manualną. Auto pochodzi od pierwszego właściciela, przebieg to sto siedemdziesiąt osiem tysięcy, pełen serwis A S O. Wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, także jak najbardziej istnieje możliwość wzięcia auta w leasing. Jak przyjrzymy z zewnątrz, auto jest w fajnej wersji wyposażenia, posiada biksenony skrętne, L E D do jazdy dziennej, czujniki parkowania z przodu, siedemnastocalowe felgi aluminiowe z praktycznie nowymi oponami z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czujniki parkowania tył, przepiękny czerwony kolor, w rzeczywistości robi naprawdę niesamowite wrażenie. Po weryfikacji lakierniczej stwierdzamy, że elementy z prawej strony były lakierowane. Możemy podesłać Państwu na życzenie film z pomiaru grubości lakieru, a także ekspertyzę, którą mamy przed zakupem, którą bardzo chętnie Państwu udostępnimy, że auto przyjechało w takim stanie, jak jest. Z zewnątrz jakikolwiek rys, zadrapań, nic na aucie nie widzimy. Jest naprawdę niesamowicie zadbane. Także tak wygląda z zewnątrz. Wszystkie szyby w aucie są fabryczne, włącznie z szybą przednią. Volvo dwa tysiące czternasty rok. Także tak autko wygląda. Przejdziemy może do środka. Wnętrze jest bardzo zadbane. Wszystkie szyby oczywiście sterowane elektrycznie, lusterka, e, sterowane elektrycznie także składane, centralny zamek, fotele w stanie fenomenalnym. Tutaj czasami w Volvo bywają różne przetarcia, tutaj naprawdę jest to niesamowicie zadbane, nie ma jakichkolwiek oznak zużycia na fotelu kierowcy, ani na fotelach pasażerów. Także wnętrze wygląda naprawdę fenomenalnie. Tylnia kanapa również, jakikolwiek oznak zużycia nie posiada. Wygląda świetnie. Przejdziemy z tej strony. Tapicerka półskóra z materiałem. Przepiękne wykończenie piano, czarne, tak zwane fortepianowe, także naprawdę wnętrze wygląda fenomenalnie. Bardzo fajny dodatek. Czarna podsufitka nadaje nam nieco bardziej sportowego charakteru. W połączeniu z, z czerwonym autem wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj również wszędzie jest te wykończenie piano, czyli połysk czarny.
Fotochromatyczne lusterka wsteczne, przepraszam, boczne. Także lusterko wsteczne również jest fotochromatyczne. To nie zawsze się, że tak powiem, w autach zdarza. Tutaj również właśnie mamy fotochrom. Tutaj również są fotochromy. Dokładny przebieg sto siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt trzy kilometry. Tak jak wspomniałem, auto z pełnym serwisem A S O. Obecnie po zakupie klient powinien wymienić rozrząd, gdyż już jest czas na wymianę rozrządu, a także powinny być zrobiony serwis olejowo-filtrowy. Także tak wygląda autko. Oczywiście tempomat, sterowanie radiem, telefonem, wygląda kierownica, możliwość zmiany tutaj zegarów, motywów. Zaraz Państwu pokażę. Teraz jest na tym performance. Zmieniamy na eco. Nam się zmieniają tu i tu zegary. Może pokażę. O. I wersja Elegance. My przeważnie jeździmy na performance, bo najbardziej nam się tak podoba. Także tak to, tak to wygląda. Czujniki parkowania, jak już wspomniałem, przód, tył. Tutaj z wyświetlaniem. Nawigacja z mapami całej Europy. Oczywiście dwustrefowy klimatronik. Możliwość połączenia z internetem, także można sobie tutaj przeglądać strony. Także tak to wygląda. Jeżeli Państwo byłby zainteresowany, zapraszamy do kontaktu. Posiadamy stronę internetową w używany pewniak kropka p l. Jesteśmy również dostępni na Facebooku, jesteśmy dostępni na Facebooku. Wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak, a także mogą nas Państwo znaleźć na Otomoto pod adresem używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Także zachęcamy, jeżeli Państwo chciałby autko sprawdzić w serwisie na terenie Warszawy, nie ma problemu, bardzo chętnie podjedziemy, żeby Państwo mogli przeprowadzić weryfikację auta. Także dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.